Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Prawdopodobnie najlepsza książka o uprawie warzyw. Kalendarz warzywnika 2023. Innowacyjny kalendarz warzywny. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Por można uprawiać z siewu wprost do gruntu, jak również z rozsady. Ja polecam uprawę z rozsady. Sam osobiście często kupuję gotową już rozsadę pora. Po pierwsze, takie pory kosztują grosze, po drugie, produkcja rozsady trwa dosyć sporo czasu, nawet około 3 miesiące. Siew na rozsadę od lutego do kwietnia. Ja polecam bardziej taki termin od połowy lutego do marca. Jednak oczywiście też można siać właśnie od lutego do kwietnia. Siew wprost do gruntu od końca marca do maja. Głębokość siewu 0,5 do 1 cm. Wysiew. Można zrobić rozsadę rwaną, na przykład do skrzynki, kuwety. Można też siać nasiona do bardzo małych wielodoniczek. Ja właśnie taki siew preferuję. Wschody. Ze wschodami jest różnie. Często mogą być wschody do tygodnia, ale też nawet do 3 tygodni. Wschody w temperaturze około 20 stopni. Po wykiełkowaniu można, ale nie trzeba, obniżyć temperaturę o 2 stopnie. Po wyprostowaniu się liścieni powinno się zmniejszyć temperaturę do 15 stopni. 2 tygodnie przed wysadzeniem warto jeszcze zmniejszyć, tak do 10-12 stopni. Nie jest oczywiście to tak, tak dodam też, że nie jest to wymagane tak w 100%, ale warto tak robić. Kiedy por będzie miał około 10-12 cm, warto obciąć jego czubek około 1-1,5 cm. Wtedy por będzie grubszy. Po tym zabiegu trzeba podlać roślinę. Jeśli później roślinki są za długie, to można znowu przyciąć. Przed wysadzeniem do gruntu można powtórzyć operację, czyli odciąć 1-2 cm. Dodatkowo można minimalnie przyciąć korzenie. Rozstaw w rzędzie co 10-20 cm, między rzędami co 30-50 cm. Po posadzeniu należy roślinę podlać. Dobry przedplon to warzywa dyniowate i kapustne. Dobre sąsiedztwo: cebula, marchew, pomidor, rzepa, rzodkiewka, sałata, seler. Złe sąsiedztwo: fasola. Zapraszam do zakupu książki na stronie infouprawa.pl. Mamy pory, trzeba je przystrzyc. Z niektórymi warzywami przy sadzeniu trzeba postępować bardzo ostrożnie. W przypadku pora tak nie jest i z reguły mamy do czynienia z tak zwaną rozsadą rwaną. Wiecie, że ten por jest jeden obok drugiego. Ja tutaj mam pory pojedynczo, ale też zaraz będzie pokazana rozsada, gdzie jest, można powiedzieć, goły korzeń. I taką rozsadę można sadzić i taką. Jeśli kupujemy rozsadę na targu, to warto spytać, czy taki por był już przycięty. Cięcie przyczynia się do tego, że por będzie grubszy. Ja ten swój por ciąłem kilka razy. Sadzenie rozsady do gruntu od połowy kwietnia można zaryzykować od początku kwietnia do lipca, więc jest bardzo duży czas. Ja właśnie zwykle sadzę albo w kwietniu, albo w maju. Więc jeśli chcemy mieć więcej białej części, to można por co jakiś czas podsypywać ziemią. Innym sposobem na więcej białej części jest wsadzenie pora głębiej niż był uprawiany z rozsady, pamiętając, żeby nie zasypać stożka wzrostu.
U mnie właśnie, tak jak tutaj teraz widać, por jest zasypywany, jest sadzony głębiej. Ważne w uprawie pora jest też stanowisko. Stanowisko najlepiej słoneczne. No jak będzie półcień, to będą mniejsze zbiory. Ja preferuję właśnie stanowisko słoneczne i por wtedy bardzo dobrze mi rośnie. Wrażliwość. Por jest dosyć odporny na mrozy, więc można takie pory też przetrzymywać. No ja zbierałem pory wczesną wiosną, te pory, które miałem z tamtego roku. Troszeczkę sobie tych porów zostawiłem, kilka sztuk. Gdzie uprawiać? Por można uprawiać w nieosłoniętym gruncie, jak również w szklarni, tunelu foliowym. Oprócz uprawy gruntowej rośliny można również uprawiać w pojemnikach. Wystarczy doniczka 5 litrów, ale lepiej użyć większej doniczki lub skrzyni i posadzić więcej pora. Gleba próchnicza, piaszczysto-gliniasta o pH 6 do 7. Roślina urośnie na wielu zwykłych glebach. Można jednak poprawić jakość gleby, dodając na przykład obornik czy też kompost. Uprawa pora w pierwszym, drugim roku po oborniku. Jeśli chcesz szybko, punktowo poprawić jakość gleby, to polecam wykopać dołek i wsypać tam dobrej jakości ziemi uniwersalnej, czy też podłoża do warzyw. Można to zrobić bezpośrednio przed posadzeniem rośliny. Polecam również dać około pół garści obornika granulowanego pod korzeń. To znaczy dać obornik, zasypać go 1-2 cm warstwą ziemi i dopiero dać na to sadzonkę. Ja całe pole już przygotowałem sobie wcześniej, więc tutaj już nic nie robię. Warto odchwaszczać i spulchniać gleby między rzędami. Podlewanie tak, aby gleba była wilgotna, ale nie bardzo mokra. Jeszcze tutaj powiem o usuwaniu pędów kwiatostanowych. W przypadku tworzenia się pędu kwiatostanowego już w pierwszym roku uprawy należy ten pęd usunąć. Roślina ma się skupić na wzroście pora, a nie na tym pędzie kwiatostanowym. Tutaj posadzona rozsada pora. Pory, jedne i drugie, a tutaj jest por. Tutaj są moje pory. Zostały one posadzone głębiej, tak żeby było więcej białej części. A tam jest jeszcze arbuz i jeszcze raz koper. A na koniec obok kopru jeszcze raz cebula i por. I jeden rządek pora, który ten por nie jest jakiś bardzo ładny, ale go pokażę, bo pokazuję wszystko. I z tej strony sobie go zobaczcie. Jeden rządek pora, no coś rośnie. On jeszcze ma bardzo, bardzo dużo czasu do plonów. Ja go będę tam zbierał dopiero pewnie zimą, przed zimą. Tak wyglądają pory. No i jeszcze pory. Tutaj mamy pora. Por plus chwasty, ale por, trzy pory w jednej donicy, co wygląda dosyć ładnie. Tutaj mamy dwa pory. Por, pory. Co zrobić, żeby ten por był jeszcze większy? No on nie jest taki mały. Jest dosyć spory, nawet. Oczywiście mógłby być teraz jeszcze większy, to nie ma co mówić. Mam go tutaj w donicach, co nie ma żadnego znaczenia, jeśli o to chodzi, co zaraz powiem. Ale chodzi mi o to, jeśli chcecie, żeby ten czosnek, znaczy <laughs> ten por zwiększył swój rozmiar, żeby był nawet taki byk, żeby był, co musicie z nim zrobić?
Praktycznie nic. Zostawcie go na zimę. On wam zimę przetrwa. On przez tą zimę jeszcze się zwiększy. On będzie większy. Przez to tylko, że zostawicie go. Nie musicie nic robić, nie musicie go dodatkowo jakoś nawozić. Można oczywiście dać jeszcze nawóz, jeśli tam glebę macie słabą, ale nie musicie robić nic. On i tak wam się zwiększy. On i tak przez zimę zauważalnie urośnie, więc to jest bardzo dobrze. Więc to jest bardzo dobrze. Co, gdy on jest tutaj w pojemnikach? No, urósł jako taki. On będzie jeszcze właśnie większy, ale ja go przeniosę do tunelu. Tylko że jeśli go przeniosę do tunelu, to trzeba będzie go raz na jakiś czas troszeczkę podlać. Inna sprawa, gdybym ten czosnek miał właśnie tak jak mam teraz w donicy i bym tą donicę zakopał. To też jest dobry sposób, dobry pomysł, żeby taki por zakopać. Przeniesienie pora do tunelu foliowego lub szklarni na zimę, no w okresie załóżmy w grudniu, no teraz jeszcze nie, teraz jeszcze tego robić nie trzeba. Oczywiście można to zrobić, ale nie trzeba. To jest zabiegiem dla tego pora pozytywnym. Jednak nie trzeba tego robić. Jeśli macie to w donicy, to też dobrym pomysłem jest wkopanie tej donicy do ziemi, bo tak bym nie zostawiał. To i tak Wam raczej przetrwa, ale ja bym tego tak nie zostawiał. Ja bym to wkopał sobie do donicy. Natomiast jeśli macie w gruncie, no pokazałbym Wam, ale no te pory są w tej chwili no brzydkie. Jakoś, no zwykle gdy mam pory w gruncie, to one mi bardzo dobrze wychodzą. Teraz jakoś tam miałem ten jeden rządek, on mi tak sobie poszedł, więc pokazuję Wam to. Gdy macie por w gruncie, to nie trzeba nic robić, nie musicie nic przykrywać, nic nie trzeba z tym robić, a on i tak Wam bardzo dobry urośnie, więc jedyny zabieg, który potrzebujecie, żeby ten por się zwiększył, to po prostu danie mu spokój. I teraz, czy można już zbierać por? Oczywiście, że można. Można było już wcześniej, nawet jak był mniejszy. Bez problemu możecie ten por zbierać. Więc to już Wasza decyzja, czy na przykład zbierzecie sobie trochę, nie wiem, co drugi por i co drugi sobie zostawicie na zimę i na przykład w trakcie zimy pozbieracie, czy też wiosną. Wiosną to jest bardzo dobry pomysł, nie wiem, w marcu, w kwietniu. Bez problemu takiego pora będziecie mogli zbierać. No, jeśli będzie tam szedł w nasiona, to trzeba go tam, to polecam go po prostu wtedy zebrać, jeśli właśnie Wam wiosną będzie szedł w nasiona. Natomiast myślę, że w marcu i w kwietniu bez problemu będziecie mogli taki czosnek zebrać i on będzie z 2 razy większy. Więc tylko go zostawcie i nic więcej z nim nie musicie robić. Oczywiście dbanie o to, żeby to miało wodę, no ale jak jest tutaj na zewnątrz, to tą wodę będzie miało, bo por nie jest aż tak wymagający. Teraz już nic mu nie trzeba. Pory. No a tutaj dużo jest.